Cześć, witamy bardzo serdecznie w nowym odcineczku z kurczakami. Dobra, tak jak mówiłem, doszła do nas paczuszka. Przy pomocy młodych rąk i stóp i nóg będziemy składać nowe gniazda do testu. Dobra, otwieramy. Zobaczymy jak, zobaczymy jak tym razem jest przygotowane wszystko. Jak to mniej więcej wygląda. Pamiętacie, poprzednie troszeczkę słabo e, wyglądały. Przynajmniej zapakowanie, ale wszystko było summa summarum e, całe. No, tutaj już widzę lepiej. Ach, świeży zapach drzewa. Drewna, fajna sprawa. E, dobra, to wyciągamy to po kolei. O, gniazda troszeczkę inne będą. O kurcze, pióro. Tutaj rzeczywiście już widzę, że jest, że jest inne wykonanie nawet. O, dobra. Pokaż. Tak wygląda teraz gniazdo. Tak powinno, powinno wyglądać gniazdo. Okej. Powiem wam, że już tutaj jest, jestem zaskoczony. Jeżeli chodzi o to. Tutaj są na jakichś haczykach, jak widzicie. Dobra, zobaczymy. Zaraz jak będziemy to wszystko składać, to zobaczymy, jak to będzie w całości wyglądało. E, taki element, takie elementy, czyli podejrzewam, że to są te przekładki. Dobra, szukamy instrukcji. Szukamy instrukcji. Nie, poczekaj, na razie nie otwieraj. E, inne też wykonanie jest tutaj, widzę, tej maty, że to nie jest już taka wykładzina, tak jak była przy poprzednim, tylko już tutaj jest, e, już tutaj jest e, taka trawa, sztuczna trawa. Dobra, poczekaj. O jejku, jejku. Hej, to już wszystko jest skręcone. Okej, poczekaj. O, dobra, to trzeba otworzyć. Odkręć to, oderwij. No, no teraz widzicie, już śrubki nie walają się e, po pudełku. Fajnie, że tutaj, e, że producent tutaj wziął do siebie te uwagi. Plus, naprawdę plus. E, dużo lepiej to wygląda w taki sposób, jak te śrubki jeszcze są dodatkowo owinięte, to wszystko jest razem, wiemy, mamy tą pewność, że wszystko, e, wszystkie elementy mamy.
E, tutaj kolejne jeszcze blaszane elementy są, więc wzbogacone troszeczkę, wzbogacone, e, wzbogacone o dodatkowe elementy. No i tutaj podobnie, proszę bardzo, o, tu będzie otwierane nawet tak, fajnie, spoko. No i tu klasyka. Powiem Wam szczerze, że e, te zaślepki, można powiedzieć, są e, nawet i spoko, bo przy tamtych gniazdach tak samo myślałem, że będą poobrywane, że zaraz kury tam się dorwą do tego, ale nie. E, do samego końca, do samego końca wytrzymały. Tutaj mamy dalej, dalej. Aha, a, to nawet tak jest. Ej, no spoko. Rewelacja. Tylko że widzę, że, że w dalszym ciągu e, w dalszym ciągu coś tutaj poszło nie tak. To jest całkiem spoko, ponieważ jest na mocowaniach jak gdyby na gwoździku, tak? Tutaj nie wiem dlaczego, ale gwoździk, gwoździk wypadł. Czyli jest możliwość ściągnięcia, ściągnięcia tej wykładziny i na przykład umycia czy przeprania. Spoko. To, to mi się nawet podoba. To mi się nawet podoba. System takiego szybkiego wyciągnięcia. Wyciągnięcia jest. Jest możliwy. Tylko tyle, że z tego co widzę, to sam go niestety tego gwoździka wyciągnąłem, ponieważ gwoździk jest troszeczkę za duży. Jest troszeczkę za duży jak do, e, do tej, do tego otworu. O. Dobra, może miał się nie wyciągać. Zobaczymy. Daj młotek. Więc troszeczkę go tutaj dobijemy. Dobra. I zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj pod spodem jest e, dobra, jakieś plecy. Oprócz tego siatka. Sorry. <laughs> Siatka i, e, i taka sama wykładzinka, e, wykładzinka, żeby jajka jednak lądowały na ściance, a nie uderzały w ten, uderzały w, w deskę. No dobra, czyli ogólnie części mamy powyciągane. Jeszcze oprócz tego tutaj są plecy. E, nie ma instrukcji? Poczekaj, zobaczymy zaraz. Zobaczymy zaraz. Pod spodem jeszcze. O kurczę.
A na tym zdjęciu nie było?
Nie. Nie, na zdjęciu też nie ma, jest tylko zdjęcie wstawione. Jest tylko wstawione zdjęcie, więc no trochę lipa. Szukamy. Momencik. Momencik, momencik. Zobaczmy, gdzieś może tutaj, może w tym jest. Otwórz to. Dokładnie. O, otwórz, zaraz zobaczymy.
Zobaczymy, jak to wygląda, bo widzę, że system składania jest zupełnie inny niż ten, co był wcześniej. Ajajaj, ale hałasuje. Zupełnie co innego jest. No i rozłóż na pół. Nie. Czyli tu są boczki. Boczki, a niestety nie otrzymaliśmy instrukcji do złożenia. Kurczę, no. Dobrze, skontaktujemy się w takim razie z producentem i poproszę o przesłanie instrukcji na maila, ewentualnie es em esem. Zobaczymy. No i będziemy dalej kontynuować składanie, składanie tych gniazd. Dobra, do zobaczenia za chwilę. No i jesteśmy z powrotem ponownie. E, instrukcji na obecną chwilę na razie nie znalazłem. Pewnie się znajdzie pod koniec, że tak powiem, składania, e, ale nie jest na razie na, że tak powiem, na widoku. E, zgodnie ze zdjęciem, zdjęcie też dobrze oddaje tutaj mm, przynajmniej ten bok jeden, tak? Jak to powinno być zrobione, dlatego już tamten jeden boczek zrobiłem. Tutaj robię lustrzane odbicie, podobnie. Fajne elementy są metalowe, są wprowadzone te metalowe elementy. Powiem Wam szczerze, że nawet mi się to podoba. Gniazda są znacznie, na obecną chwilę już widzę, że są znacznie, znacznie czy nieznacznie. Są głębsze, na pewno są głębsze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało zaraz jeszcze dalej, jak zmontujemy tutaj te elementy. Na razie to i tak musimy, musimy przykręcić metalowe, metalową tutaj tą konstrukcję. Potem górę będziemy mocować, tak mi się wydaje, i na samym końcu, znaczy przy sorry, boki i na samym końcu górę. Powiem tak. No i dobra, jesteśmy ponownie. Przerwało nam niestety, znaczy stety, dostałem telefon po prostu od, od producenta, bo wysłałem wiadomość proszącą o, o kontakt w związku tutaj właśnie z brakiem tego, brakiem tej instrukcji. No i tutaj producent zadzwonił do mnie, fajnie. Na obecną chwilę jeszcze nie ma takiej instrukcji całkowitej, ponieważ tak jak mówiliśmy, przesłał mi to do przetestowania. Sam również też powiedział, że testuje to gniazdo. Jest w trakcie sporządzania instrukcji, więc jeżeli będziecie zainteresowani kupnem takiego gniazda, to już powinno być z instrukcją, a raczej będzie instrukcja już, jak to złożyć krok po kroku, ale rzeczywiście to nie jest nic trudnego, składając takie gniazda, aczkolwiek fajnie by było, jakby jednak ta instrukcja była. Czyli tak jak mówiłem, Fajny materiał do wyciągnięcia. Skręcamy teraz te boczki metalowe. Śruby są dopasowane. Śruby są podzielone na części. To znaczy tutaj część, która, czyli nóżki, tak? Tak jak nóżki mamy porobione, tak samo przygotowane, tak jak przy tamtym poprzednim gnieździe. To jest akurat bardzo fajne. Śrubki były przyczepione, przyczepione razem do tego, spakowane, nic nie rozerwane, nic nie rozcięte, za, za oskreczowane. Jeżeli chodzi o metalowe elementy, ten sam temat, śruby były przyczepione do tego. Nie ma możliwości pomylenia. Ach, znowu wiadomość. Nie ma możliwości pomylenia e, śrub, e, jak budowa cepa. Fajnie, super. Dobra, to jedziemy w takim razie dalej. E, tak jak się upewniłem, oczywiście jak najbardziej zostało to wydłużone. Powiększone jest e, bodajże chyba o siedem centymetrów. Jutro porównamy z tamtym gniazdem również, e, ponieważ tamto gniazdo już wystawiłem z kurnika. E, wstawiłem to swoje pierwsze, które było, dużą ilość siana natkałem i na obecną chwilę jest spoko, ale chcę przetestować to gniazdo, ponieważ e, no może ułatwić, może ułatwić, naprawdę nie trzeba też pilnować, tak, przy tych gniazdach, gdzie jest e, ten system z otwarciem, ten automatyczny, półautomatyczny, że jajko sobie spada, nie trzeba pilnować, chodzić za tymi jajkami. Jak jest deszcz, to wiadomo, jedna kura, druga kura, brudne łapki, jajka są brudne, a tak jak ja na przykład, no wiadomo, nadwyżkę odsprzedaję jajek, to też ludzie też na to patrzą, tak? Więc jeżeli ktoś pod tym kątem patrzy, to większość, odchowa-, większość gniazd na takich fermach, gdzie jaja są na handel, są właśnie automatyczne z racji tego, żeby kury nie brudziły. No dobra, jak widzicie, rozpierzal jest. Ja biorę się, skręcam dalej. Widzimy się za chwilę z kolejnego elementu. Do zobaczenia. No i cześć ponownie, już mam złożone gniazdeczka. Bardzo proszę. Tak to się prezentuje z boku i od przodu. No i tak, powiem Wam, że spoko, rzeczywiście. Złożenie bez żadnego problemu. Jest możliwość, tak jak widzicie, zblokowania gniazda, czyli jak są młode kurki, to blokujemy gniazdo, nie powinny wchodzić, bynajmniej do środka, takie jest założenie i plan. Zobaczymy, jak to się sprawdzi u mnie. No i tutaj bardzo proszę, jest możliwość, o, otwieramy I jajeczka sobie tutaj turlają się, spadają na dół. Zobaczcie, nowość, bardzo fajny pomysł. E, nie jest przykręcany tak jak przy poprzednim, przykręcany, wsuwany element boczny. E, jest luźno zawieszona, czyli jeżeli wchodzi jedna kura czy dwie kury ewentualnie, to tutaj e, mają miejsce na spokojnie. Mm, co też e, ułatwia tutaj e, nawet wyciągnięcie, tak? Wyciągnięcie tej maty do umy-, umycia czy ewentualnie przeczyszczenia. E, jedyne, czego mi tutaj brakuje, to ewentualnie jakiegoś takiego oporniczka, żeby można było, e, nie trzeba było kłaść do samego dołu, tak? E, tego, ponieważ no, tak jak tutaj ta dolna, ta szafka, znaczy półka, e, jak widzicie, do dołu dochodzi, czyli będzie cały czas jednak, e, no, w sianie, tak, czy, czy ewentualnie słomie, w zależności co tam macie e, u siebie. Ale ogólnie tak to wygląda całkiem ciekawie. Z boku wygląda, proszę bardzo, tak. No i od tyłu tutaj jeszcze plecy będą przybijane, ale chciałem właśnie zostawić, żeby wam pokazać, jak to tutaj się prezentuje. Więc jest na haczykach zawieszone, tak jak tam pokazywałem. Jest możliwość przesunięcia, więc to jest ruchome. To akurat fajny pomysł, podoba mi się. No i tak jak już wcześniej też pokazywałem, gwoździki są, wyciąga się, pyk, cyk i można czyścić śmiało. Bez żadnego problemu czyścimy, zwijamy całą, całą wykładzinkę i czyścimy ją. Mam nadzieję, że te gniazda zdadzą większy, lepiej egzamin niż te moje poprzednie, które zakupiłem. Zobaczymy teraz przez siedem dni, testujemy, czyli wstawiam je jutro. Jutro jest piątek, wstawiam je do środka, do kurnika, ale nie będę wystawiał swoich starych. Nie będę wystawiał, dlatego że, że no chciałbym też, żeby kury same wybrały, czy będą tutaj niosły, czy tam. I jak to będzie wyglądało. Na pewno coś nowego. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to zda egzamin. Więc bierzemy się za, za testowanie w takim razie. Zastanawiam się tylko, czy zrobić jeden filmik, czy, czy kilka z tego testowania, bo tutaj teraz złożone gniazdo już mamy, więc myślę, że za chwilę, tak jak dla Was za chwilę, będę wstawiał codziennie jakąś relację Ile jajek złożyły na przykład kury do tego gniazda, jak im się tutaj to spodobało, jakie jest zainteresowanie tym, tymi gniazdami, a jakie yy, z tymi starymi. Dobra, w takim razie już nie przerywam. Do zobaczenia za chwilę. I już jesteśmy na zewnątrz. Takie małe porównanie. To są te pierwsze gniazda. Tutaj drugie. E, wielkościowo rzeczywiście są bardzo podobne, troszeczkę niższe. Są tutaj te czerwone. E, szufladka. Jak widać, o, może tutaj będzie lepiej widać. E, o, w ten sposób. Tak, ona się kończy tutaj w tym miejscu, więc jest prawie praktycznie dwukrotnie wydłużona. Więc wydaje mi się, że lepszy, lepszy to zda egzamin. No i dobra, wstawiamy je do środka. No i dobra, już jest zainteresowanie nowymi gniazdkami. Tak to mniej więcej wygląda. O, te moje zostawiam. O! To już jest? Dobra. Te moje zostawiam. Zobaczymy, jak to będzie e, dalej. No i tak ustawiam, więc tak jak powiedziałem, testujemy siedem dni. E, zrobimy taki zbiorczy materiał e, później z przetestowania, jak kurom się to spodobało, czy zostają te, czy w dalszym ciągu zostają te moje ze słomą. Dobra, jeżeli się Wam podobało, jeżeli chcielibyście więcej takich filmików, dajcie cyna w komentarzach, co testujemy, czy jakieś poidła, czy też również jakieś gniazda. Dawajcie info, będziemy testować. Do zobaczenia.